Yy, tak, yy, jesteśmy teraz w drugim parcie, ponieważ yy, wyskoczył mi komunikat, musiałem przerwać. No i co, lecimy, nie? Mamy klucz, jest klucz. Yy, serce, czyje? A, nasze serce, okej, mamy jedno bijące serce, które powiesimy sobie na szyi. I jest spoczko. Tak. No jeszcze bije, kurde. A, dobra. Skoczymy sobie jeszcze do tego pokoju, w którym nic nie ma i idziemy do następnego pokoju. Szybko jak torpeda, w której jest yy, muchy, muchy i, i, i grzaniec. Będziemy tutaj poszczeliły. Będziemy chodzić w kółko, póki wszyscy nie zginą. Jak wszyscy zginą, to uznamy się za zwycięzców w tym pokoju i chyba mnie zamknęli, tak. Czy z każdej walki nas zamykają, czy mi się kolega pomylił? Dobra, chodźmy tutaj. O kurde. Pierwsze tak, nie wiem co to jest. A poza tym tylko na to nas stać, więc... Dzięki. Jeszcze ogień się zgasił. O kurde. Powieszone to znaczy, że tu już byliśmy? Pewnie tak. No teraz przynajmniej dwie bomby w sumie. Eee, tam byliśmy. Było to serce. Co, idziemy do... Nie chcę tracić życia, pójdziemy do bossa, to nie zginę. <laughs> Dziękuję. No nie. Dziecko. Pokonałem dziecko. Żryj bombę, szmatko. Kurde. Czyżby mi się uda pokonać pierwszego bossa? Czyżby pierwszego w życiu? Yy, bardzo kurczę, no szlak. Kurde, zacięta walka. Uwaga, co zrobi? Co zrobi? Czy się posunie? Mam jeszcze dwa życia. Poprzednio jak na pierwszym odcinku z nim, tym cyckiem walczyłem, to zarąbało mnie to jego durne dziecko. Gin, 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 gin. Yeah! Yeah! Kolejne życie. Ops. Dobrze, ale...
Po tej historyjce już sobie zakończymy naszą przygodę z Isaaciem, bo już mam w sumie dwa odcinki do wysłania. No, bo nie zrobiło mi się cięcie. Teraz nagrywam w sumie trzy minuty, jak teraz patrzę. To nie, w sumie sobie walniemy, jeszcze pójdziemy sobie tu. O kurde, nie wiem co. Szlak, szybkie są strasznie. Jeszcze ich tutaj nie miałem. Dostaję z nich kupa. Te kupy trzeba bić, bo oni się odradzają stąd. Dobra. Bijemy kupę, jest. Dobra. Idziemy w prawo. Dobra, idziemy za pojemnością. Trzeba sobie tutaj daleko mi ręce chyba. O, pusto, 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 kupa. Jest, dobrze. Mało życia mam strasznie. Tutaj pewnie już nie zdołam. No chociaż nie dołam. Mucha mnie zabije pewnie. No mówiłem. Dobra. Mm, już nie będziemy replayować, tylko po prostu dzięki, cześć, na razie. Komentujcie, subskrybujcie i czy wam się odcinek spodobał, czy nie, no to nie wiem, jakoś go w sumie ocencie. Ja byłem Cherry. No. I cześć.